Cześć moi widzowie, no jestem nowym youtuberem, w sumie no mało wiem. No ale tak, to jest mój klub motocyklowy. W ogóle nie wiem, gdzie jest mój motocykl, nie ważne. Pokażę wam moje stroje. No to taki. Od bucha są większość. Ten jest w sumie z ten też od bucha. Ten jest zgliszony. Ten też. No i te już nie, to by był mój pierwszy w ogóle. W tym sobie wejdziemy. No w ogóle za cicho mówię. Muszę być głośniej. No dobra, wychodzimy. Aha. Zbieram sobie na tego. Zbieram sobie na import, export, out, bo mam już magazyn, mam już klub i mam już kokę. Nawet nie kokainę, porcewanie. Możemy się w sumie tam przyjechać, tylko się zarejestruję jako ten. Klubu. I gdzie jest mój Hakuczu? Ktoś mi go zniszczył. No to zadzwonimy. Mutual Insurance. A jak mi ktoś uszkulował, to jestem zły.
Morse Mutual.
Morse Mutual.
No nie, dobra.
We're here to help.
Ktoś mi zniszczył.
I think we can do that.
W sumie się cieszę. Dobra, niech mi dadzą ten motor. Nie dali mi, halo. Więc dlaczego tak daleko? Co? Dlaczego? Ech. W ogóle śmieszne jest to, że mam jednego suba od kolegi. No. Po prostu. Jak będzie słaba jakość, to ja poczytam później, bo wiem, że na tym ze wskrzeszeniu bez mikro była bardzo słaba jakość. Ale to... No. A w ogóle ja nagrywam na PS4, tak? Nie wiem dlaczego, ale poczytam najwyżej albo kupię sobie jakąś nagrywarkę. Mikrofon też muszę zmienić na Blue Yeti. Najpierw właśnie mikrofon ten, a nie nagrywarka. No właśnie, bo teraz nagrywam z kamerki mikrofon, dlatego pewnie jest taki dziwny. W ogóle wiem, musicie się przyzwyczaić, że nie wymawiam R, no dlatego słyszycie L. No i tak dalej. Za niedługo będę miał, mój brat dostanie taką grę jak Plants vs. Zombie Garden Warfare 2 też będę nagrywał na pewno. O jacie, a grafika na kanał to jest w trakcie tworzenia.
Więc na razie dałem jakąś podstawą, bo nie chciałem się nawet pobrać jakiejś podróbki. No i tak. Właśnie mam GTA 5, Battlefielda Hardline, nie Battlefield 1, bo mi się no nie podoba, grałem, ale później oddałem, no. Mam też, jak to się nazywa, no. W ogóle jak ja się zajechałem. Mam jeszcze Star Wars Battlefront. Mogę nagrać z takim youtuberem, jednym też Razerem właśnie. Jak do mnie przyjdzie Garden Warfare, też możemy nagrać razem. No. Live'y to na razie live'ów nie będzie, bo będę musiał zobaczyć, jak to zrobić, bo nagrywam głos z komputera, a no w ogóle muszę to włączyć. A wideo idzie, nagrywam na konsoli. No bo mam za słabego kompa, nie? XD. No ale tak. W ogóle polecam wam kupić Hakuchou, jest to dobry, za tylko 81 tysięcy, jest to bardzo mało. Ale to są dodatnie dwa razy napady. Nie wiem, czy już się skończyły, ale chyba jeszcze są podwójne RP na zadaniach z Klub Motocyklowy, ale nie wiem, można dostać do 50 tysięcy, czy nawet do 60, więc się opłaca. Zobaczę, ile trwa tu nasze nagranie. Poczekajcie, gdzieś to tu będzie napisane. A to jest czwarta minuta dopiero. To będzie taki odcinek prezentacyjny serii, że w ogóle takie odcinki w ogóle, że robię misje, to będą następne. No i tyle. Aha, o systematyczności. Nagrywać będę na pewno dwa razy w tygodniu. Nie wiem jeszcze jak, ale będzie na pewno w piątek. Nie, nawet będzie tak, że zrobię w piątek jakąś grę, w sobotę i w niedzielę się zobaczy. Jeszcze może będzie Need for Speed, ale to jeszcze się zobaczy, co będziecie chcieli. Na pewno będzie GTA, no bo to jest jedna z moich ulubionych gier. No. W ogóle ja, żeby sobie kupić tą wytwórnię, ja sobie sprzedałem moje 811. No była stuningowana na full, no ale nie było mi jej szkoda, bo wiedziałem, że sobie kupię Hakuchou, a to jest bardzo szybkie motor. No takie, no pierwsze, znaczy no może stać cały czas na tym kole. Dosłownie.
CS nie wiem, czy będzie. No bo na komputerze ogólnie raczej nie będę nagrywał, jak już to robił Omegle na live'ach, a tak to raczej nie. Bo odcinek Omegle trochę nie pasuje, nie? No właśnie. Jak dobijecie <laughs> 5 łapek w górę, albo nie, jak dobijecie 5 łapek w dół, to od razu kończę robić grafikę. No, do kanału. Ile teraz? Już 6 minut. To zaraz skończymy. Nie chcę, żeby były takie długie odcinki, no bo komu chce się to oglądać i słuchać takiego dzieciaka, nie? No właśnie. Kamerki nie wiem, czy będzie. No dobra, jest już prawie. Mam nadzieję, że nie będzie złej jakości, bo będę złym. No właśnie. Jeszcze mam jakieś zasoby.
Listen, give me.
Listen, Dobra. No to ja będę kończył. No, wideo już nie widzicie, a ja wam mówię cześć.